Na wstępie chciałbym bardzo podziękować wszystkim wspierającym oraz patronom, dzięki którym misja ambulansu szybkiego reagowania nadal trwa. Jak ostatnio też zauważyliście, przez moment A S R uległ awarii. Dyferencjał przedniego napędu rozpadł się i trzeba było go zreperować. Nie byłoby to możliwe, gdyby nie wasze wsparcie. Koszta dosyć spore, a dzięki temu, że były środki, by szybciutko usunąć usterkę, mogłem szybciutko też wrócić na ulicę miasta. Tutaj chciałbym wam pokazać taki randomowy patrol, który nie tylko polega na jeżdżeniu i ratowaniu ludzkiego życia, ale też na codziennych sprawach, takich jak na przykład najedzenie się. Dlatego tutaj jeden z czytelników polecił mi to miejsce na ulicy Szanajcy. Ja poprosiłem i tą, i tą pozycję.
Dobra. I tu jeszcze masz posypki do wyboru.
Aha.
Yy, tak, no. I oprócz tych jeszcze dzisiaj mamy orkisz.
A co pani najczęściej, co ludzie biorą?
No to ja mogę wybrać.
To pani wybierze.
Dobra.
Nie przeszkadza pani, że nagrywam?
No, możesz pomachać, nie wiem.
Bor-, Borkoś pani sobie wpisze w YouTube. Nie, to nie jest stream, bo ja muszę zapytać o zgodę.
No wiadomo. No dobra, dobra.
Dobra. I do picia co pani poleca?
A chce pan kawusie czy coś innego?
E, coś innego.
Coś innego. No, mamy napar imbirowy albo herbaty.
Mhm. Aha. A napar imbirowy to, to dobre to jest?
Dobre jest.
To niech będzie.
Dobra.
Napar imbirowy.
I wszystko na wynos? Czy na miejscu?
Nie, tu na miejscu.
Dobra, dobra.
Trudno byłoby mi nagrywać trzymając w rękach.
No, a wiadomo, może masz jakieś skille.
No tak, jako ratownik tak. Dobra.
I wszystko mamy.
Tak. Dobra, to co, teraz sobie siadam i, cze- i czekam.
Siadaj sobie, weź sobie numerek i czekasz. Jest.
Dobra. Tak.
Słuchaj, bo jak szukasz dobrego śniadania, to tu jest dobre. I to jest na Pradze Północ, nazywa się Toast Toast.
Aha.
A Bar Mir y, to jest wegańska knajpa, ale to jest mega dobre żarcie.
A ona jest gdzie? Na dzielnicy?
I na Pradze Południe, na Grochowskiej ulicy.
A ta toast gdzie?
Y, to jest przy Dworcu Wileńskim.
Aha, dobra, super.
No. I Bar Mir, no pyszne rzeczy, mają swoją kombuczę, robią swoje miso.
A co jest kombucha?
Kombucha, co to jest? To jest fermentowana herbata. To się robi z grzyba.
Słyszeliście? Fermentowana herbata. Mm, brzmi ciekawie.
Kombucha robi się z grzyba.
Dobra, następnym razem pojadę i też sprawdzę.
Dobrze, i też y, poczciej sobie kombuczę, bo jest bardzo zdrowa.
Dobra, dzięki. A tutaj, kochani, zobaczcie dowód na to, że Antoni Bujnowski wysłał mi informację jako pierwszy z kawiarnią Serco. No i od razu podjąłem decyzję, że tutaj przyjeżdżam. Także dziękuję Ci bardzo, Antku. I będziemy za chwilę próbowali.
Bardzo proszę.
O, dzięki. Zobaczcie, herbatka z imbirem. Wow, pachnie bardzo.
Mmm. Taka mocno cytrynowa, ale czuć ten imbir. No i do tego jeszcze dochodzi, kochani, takie le- leciutkie drapanie w gardło, ale myślę, że na taką zimową aurę to taki napar bardzo zdrowy. Na razie mi się podoba, czekamy dalej.
I mam dla ciebie bekon, omlet, łosoś, omlet, smacznego.
Super, dzięki. Zobaczcie, dwie kanapeczki wziąłem, tak jak dwie polecili. Tak to wygląda po przekrojeniu. I tak to wygląda. To chyba z łososiem. Próbujemy. Najpierw z łososiem. Dzięki. Zdrówka życzę. Dzięki. Dwie kanapeczki to było wyzwanie, ale chciałem spróbować, dlatego wziąłem tą z bekonem i tą drugą z łososiem. Jak to mówią, zależy kto co lubi. Jeżeli ktoś lubi rybkę, no to będzie bardziej łosoś. Jeżeli ktoś lubi bekonik, to bekonik. Mi i jedno i drugie bardzo smakowało. No i ta herbatka imbirowa, rozgrzewająca jak na taką aurę, w porządku. I mogę zapytać o coś?
No.
Ty, to jest samochód taki, co po prostu sobie stoi i ty aplikacją możesz...
Tak, tak, jak hulajnoga, no.
A, super. A powiedz mi, bo jak na przykład, dajmy na to, ktoś nie byłby pełnoletni, albo nie miał prawa jazdy, albo był nachlany, to ten system się uruchomi, czy nie?
Yy, znaczy prawo jazdy trzeba mieć, bo najpierw w aplikacji trzeba im wysłać prawo jazdy, oni to sprawdzają jakby i dopiero możesz wynajmować, a jak jesteś pijany, no to jak cię policja złapie na przykład, to wtedy przypał.
Aha. Czyli ten samochód nie ma jakichś detektorów alkoholu.
Nie, nie, nie.
Rozumiem. Czyli musiałeś wysłać ten. I tak z ciekawości, to się na godziny, na minuty wynajmuje?
Yy, są dwie opcje, że jest na ile chcesz i wtedy tam masz dwa złote dziewięć groszy za kilometr, jest opłata postojowa, albo jest opcja na cały dzień i wtedy płacisz siedem dych na dzień dobry, ale jest, mm, ale jest za kilometr jakaś mała stawka.
Aha. Aha. Aha, rozumiem.
No wychodzi jak Uber mniej więcej, tak.
Super. No to fajna sprawa.
Tak bym powiedział.
Dobra, nie, nie mrożę cię. Trzymaj się cieplutko, miło było cię, przyjacielu, poznać.
Miło było, dziękuję.
Powodzenia, hej. No i taka opcja, zobaczcie, kochani. Można sobie samochodzik wziąć, tylko trzeba mieć prawo jazdy. No detektoru gorzały nie ma. Niestety, od tego, jak powiedział pan, jest policja. Cofnę mu kawałek, żeby sobie wyjechał. Jak dobrze wiecie, stałym elementem gry jest patrolowanie akwenów w stolicy. Stołeczne WOPR działa. Tutaj zawsze robimy taki przegląd, sprawdzamy, czy sprzęt ratowniczy jest. Jest, zobaczcie, jest zarówno koło ratunkowe, jak i też ten biały uchwyt, w którym jest linka. Ten uchwyt trzymamy, koło rzucamy, linka się wysupuje ze środka i w ten sposób mamy kontrolę nad tym kołem. Gdy nie damy rady dorzucić do takiej osoby, możemy przyciągnąć, zrobić to ponownie, ale gdy też osoba, która jest na wodzie, chwycić tego koła, możemy ją z powrotem przyciągnąć. I chciałem wam pokazać, jak otwiera się to koło. Nie przecinamy tej linki, to jest po prostu zabezpieczenie, żeby ta przykrywka nie upadła i nie zginęła, a wsuwamy tutaj ręce do góry, odsuwamy trochę dół i tada, mamy otwarte. Żeby to zamknąć, wsuwamy górę ponownie do przodu I mamy zamknięte koło. Słyszycie ten dźwięk? To Rambler. Taki głośnik niskotonowy, który wprowadza w rezonans blachę w autach poprzedzających i w tym momencie yy, wiedzą ludzie, że coś nadjeżdża, bo aż im cały samochód drży. Tutaj macie bardzo fajną sprawę. Numer kilometra Wisły. Jeżeli coś się dzieje, możecie zawsze powiadomić służby, że na kilometrze na przykład pięćset dwunastym to i to się dzieje, czy to po stronie śródmiejskiej, czy też po stronie praskiej. Woda jest zimna, nurt jest dosyć silny, dlatego trzeba szybko reagować, żeby w razie czego kogoś uratować. A ja pędzę dalej na patrol. Siema brachu. Halo. Halo. Halo, cześć. Witam cię serdecznie, ratownik medyczny, zobacz.
Słucham?
Potrzebujesz pomocy czy nie? Ciepło ci jest?
Y, Gorąco nie jest, ale
A nie chciałbyś do noclegowni na noc?
nie, bo ja piłem.
A, tam nie przyjmują po alkoholu, tak?
Oczywiście.
Czyli nie, nie potrzebujesz, żeby cię gdzieś przewozić?
Nie, nie.
Dobra, to...
Yy, straż miejska przyjeżdża codziennie
A, do ciebie, tak?
do nas, bo, bo nie tylko ja jestem.
Dobra, dobra, to nie przeszkadzam ci, przyjacielu.
Nie, nie przeszkadzasz.
Trzyma. Trzymaj się cieplutko w takim razie i powodzenia, hejka.
Dziękuję. A która jest godzina?
Już ci mówię. szesnasta pięćdziesiąt.
Dzięki.
Widziałeś, jak nie filmuję, to od razu poszło. Jak nie filmuję, to od razu poszło, wa?
No jak może, jak chcesz, to można jeszcze tak.
Nie, ja już jesteś rzucony.
No to git.
Ale skacz, skacz cały czas.
A, bo na GoPro teraz.
Ja cały czas nagrywam. Ja robię non stop materiał, że pójdziesz na tym dużym materiale.
Okej.
A fi, fi, fizjo to jest od fizjologii?
Fizjoterapii.
Fizjoterapii, no.
Fizjoterapii.
Fizjoterapii, no tak, tak.
Tak, dlatego fizjo.
Cały? Cały jesteś?
Cały, cały.
Na którym roku jesteś?
Piąty, ostatni już.
Aha. I będziesz wykonywał ten zawód?
No jak zdam studia, to tak. <laughs> Taki jest plan.
A, super.
Taki jest plan.
A to jako fizjoterapeuta to masz świadomość, że to jest bardzo kontuzjonowy sport.
No właśnie dlatego, dlatego to wybrałem, żeby się wiedzieć, jak wyleczyć później.
<laughs> Dobre.
Siema, od razu mówię, że nagrywam.
Okej.
Siema, jak się nie ma, to też siema. A wy umiecie jakiś trik fajny?
Okay. Sam, wiem, ale ja... Nakrętka mi się zgubiła. Nie zgubiła, złamała się. I jak podskoczę, to kółko mi pole- poleci po prostu, nie?
A, no to, no to nie, to nie skacz.
No, czekam na kolegę, aż przyniesie mi jakoś coś.
Ale już jedzie, tak?
No, już jedzie.
A, no to, no to dobrze.
dziesięć minut będzie.
A ty co potrafisz?
No czasami coś potrafię, ale dzisiaj jak jest zima i ja mam takie trampki powalone, to i jeszcze mam całą mokrą deskę, to tak ciężko mi coś zrobić. No ale u... ten, zaraz mogę coś spróbować zrobić. A jak panu dzień mija?
No ja na patrolu.
Tak?
Tak, tak, ja na patrolu.
A.
Będzie z tego odcinek, dlatego wiesz, gadam z ludźmi.
Musi pan poczekać na Karła, takiego kolegę, bo on...
A ksyw...
Oj, Karel to dobry chłopak.
A ksywkę ma karzeł, tak?
Tak, tak. Musi pan poczekać na niego.
Ale ma taką ksywkę, karzeł?
No, no bo taki
Tak, tak.
A dlatego, że jest niski jest.
niski jest.
A.
No.
Ale potra... no...
Był niższy, ale teraz to...
Ale wiecie, wiecie jak kiedyś, kiedyś mówili na karłów?
No.
Liliput.
A no? Wiem.
A dzisiaj jak się mówi?
Karzeł.
Nie.
Nie?
Bardzo dobrze, niskorosły. Widać, że student fizjoterapii ogarnia kuwetę.
Oh shit.
Osoba niskorosła, tak. Masz?
Jest.
Super.
Opa. I gdzie ten skateboard?
I od takiego maleństwa zależało, że nie mogłeś świrować, tak?
No niestety tak.
Pokaż na chwilę. Ja zobaczę sobie ten. To jest takie fi. Jest to może być tak, że masz tutaj już starty ten początek.
No właśnie.
To nie wyrabiaj sobie tego, bo ta śruba jest jakaś dziwna, nawet jak się on spróbuje palcami.
Nie, ja w domu mam już śrubę, ale ten. Nie, to trzeba na odwrót.
Ja wiem, ale chcę, za, chcę zrobić coś takiego jak przetrzeć szlaki, czyli naprawić gwint.
A. A.
Wkręć to teraz to do końca, wkręć to, wkręć, a potem wykręć i już będziesz miał naprawiony gwint. Wiesz o co kaman?
Aha. No.
Tak jakbyś gwintownika użył.
No tak.
To pytanie, czy ona tak ciężko powinna schodzić. Idzie, dobrze. To jeszcze, jeszcze wkręć.
Przynajmniej się trzymać będzie.
Wkręć tak.
O, elegancko.
Widziałeś?
No.
Mucha nie siada, komar nie kuca. A zezwalasz na opublikowanie się?
Oczywiście, oczywiście. Nie ma problemu. Ja się zgadzam na nagrywanie mojej twarzy, mojego wizerunku.
Super. I umieszczenie na YouTubie, tak?
Oczywiście.
Siema mordziu.
Siema, mordko.
Teraz ja.
Co się stało, kochany?
O Jezu. Ręka mnie boli, wyjechała mi babka prawa, ta najbardziej.
Ale która? Tak? A co? To wiesz co? Już karetka będzie, chodź zejdziemy, żeby ona to zrobiła.
Kurwa mać, jeszcze na ciebie trafiłem, dzieciaku.
Dobra, dobra, dobra. Tutaj już masz karetkę, to od razu wejdziemy do środka.
Ale mnie łapa boli, człowieku, wyjechała mi.
Ale w którym miejscu cię boli?
Tu.
O, no dobra, dobra, to tu masz już karetkę. Trzymaj się.
Wszystkiego dobrego.
Jesteś już w dobrych rękach, więc chłopaki się tam zajmą.
Trzymaj się, mordzia, kurwa.
No.
Zapraszam.
O.
Wszystkiego dobrego w nowym roku.
No, trzymaj się, zdrówka, hejka.
Ty jak zawsze pierwszy.
Dobra, chodź do chłopaków, nie wyziębiaj karetki. Zamknę wam. Jak to się stało, opowiadajcie.
No pani wymusiła pierwszeństwo, no.
Nie zauważyłam pana po prostu, jak wyjeżdżał stąd.
Aha. On stąd wyjeżdżał, tak?
Tak.
A pani tędy jechała?
A ja jechałam tu Mm, On miał pierwszeństwo, w ogóle go nie widziałam, w ogóle.
A, to jest równoległe są. Rozumiem. Tak, tak, no. Rozumiem. Dobra, dobra, cześć, witam cię serdecznie. I tamtym autem pani jechała, tak? Dobra.
Całe szczęście, że pomaleńku jechałam.
No.
No ale on wy- zaczął hamować i tu ślisko, no i, i się przewrócił.
Tak, się walił. Ale był kontakt auta z, z samochodem, motocykla z samochodem?
Nie, nie, nawet się nie przyglądałam samochodom i nie wiem, jak wygląda.
Nie. A. Tylko czy, czy on się po prostu wywalił? Dobra, dobra, dobra.
Tak, tak.
Czekamy, aż go ratownicy obejrzą, zaraz pewnie przyjedzie policja i będziemy dalej działać. Ale pewnie pojedzie do szpitala, bo możliwe, że ma dłoń coś tam pokiereszowaną. A u pani nie potrzebuje pani pomocy, jest wszystko okej.
Nie, ja jestem po prostu tylko zdenerwowana.
Dobra. Rozumiem. Nasi tu byli. To jest w ogóle fajne na skalę światową. Te, te tutaj, zobacz, widzisz? O. Tak. Zobacz.
Jak myślicie, co to jest? Tak zwana skocznia albo toaleta na narciarza. Stawało się tutaj w tych miejscach elegancio, a tam załatwiało się swoje potrzeby. Prawdopodobnie kiedyś był tutaj taki kibelek wymurowany na cztery stanowiska. Odbierało się pewnie z drugiej strony towar, ale kibelek był na zewnątrz. No a to praskie klimaty. Trzeba to uwiecznić, bo wiecznie nie będzie istniało. Bliskie spotkanie trzeciego stopnia na skrzyżowaniu. Jedno z aut uderzyło w elewację budynku. Na szczęście nikt nie odniósł obrażeń poza stratami materialnymi. Ale gdyby tym chodnikiem ktoś szedł, no to byłaby już tragedia. A tutaj zobaczcie, wszystko wycięte dookoła, bardzo duże siły policji, ale też i S O P u, czyli dawnego BOR-u, a więc firmy, w której kiedyś też pracowałem. Teren ten będzie wycięty aż do jutra rana, dlatego że mają tutaj przyjechać jacyś dygnitarze i trzeba zabezpieczyć to miejsce. Auta, które tutaj stoją, nie mówię o tych telewizyjnych, tylko jakichś prywatnych, a którzy nie zareagowali na prośbę o usunięcie, będą odholowane. Pierścienie to są właśnie pierścienie, czyli zewnętrzny pierścień, pierścień policyjny, który wycina otoczenie, te barierki, później są pierścienie wewnętrzne i te najbliższe już składające się z borowików. No i oczywiście pretorianie, czyli ci, którzy bezpośrednio z prezydentem chodzą. Także widzicie, dzieje się tutaj każdego dnia i każdej nocy. Cały plac teatralny wycięty. A ja pędzę dalej na patrol, zostańcie ze mną.
Poza ręką tak to wszystko, ręka się nie zrosła.
Tak?
Tak, mam dwadzieścia dwie śruby i dwie płytki, ale nie zrosł, zrobił się staw rzekomy.
No, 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 wiem to.
Więc po prostu dopóki śruby trzymają, to trzymają, ale jak puszczą, no to trzeba będzie próbować szczepić endoprotezę. Jak ta się nie przyjmie, to amputacja prawego ramienia.
To najlepiej na razie jest jak jest, tak?
Tak, oszczędzać. Ekipa, która łata nasze dziury, żebyśmy mogli nie zgubić zawieszenia podczas jazdy swoimi bolidami. Panowie pracują nocą, żeby nie utrudniać ruchu drogowego. Czują.
Wcześniej jeździliśmy, takie inne urządzenie było do tego asfaltu. Ten asfalt taki bardziej płynny był, tak zwany lany.
No.
To było tak, że, że podszedł typ, otworzył lej, ten asfalt on się wylał, tak te Reymonta Żeromskiego, to tak stonę się rozlało na, słuchaj, na, na
Ale to ja słyszałem właśnie o tym.
Co ty mówisz?
przejściu, no. I co, i co mu zrobił?
Ale jak otworzył?
No bo z tyłu taki lej był, taki, taka zasuwa, nie?
No.
Że się otwierało i ten asfalt wypadał.
No.
Zupełnie inaczej to wyglądało jak to, nie?
No.
No i my tam robiliśmy przykładowo tak jak ten samochód stoi, nie? On sobie podszedł, otworzył.
A wy nie wiedzieliście o tym?
No jak odwrócony jesteś tyłem, no nie wszystko.
No dobra, uciekam mordy. Miło było poznać.
No dzięki.
No, trzymaj się, zdrówka.
Trzymajcie się cieplutko.
Siema.
Nie dajcie się tam rozjechać na jezdni, bądźcie bezpieczni. Powodzenia, hej. Miła pogawędka z ekipą łatającą dziury. A patrol sam się nie zrobi, jadę. Siema. Coś potrzebujecie naszej pomocy, czy nic? Dobra. Proszę, na zdrowie. Polak.
Zaraz podziękuję. Ci fakturę dzisiaj wystawią.
Nie przeklinaj, to są dzieci. No.
Nie, ale wątpię.
Nie, nie ty?
Chodź, chodź przyjacielu, chodź.
Chodź, usiądziesz sobie, zaczęliśmy. Byłeś w szpitalu, przyjacielu?
Mm.
Co ci było?
Blaszka.
Co?
Padaczka.
Padaczka. Mhm. Ale padaczka alkoholowa czy pourazowa?
Alkoholowa.
Alkoholowa, dobra.
O!
Co tu masz? Baton?
Nóż, o, nie?
Do konserw, tak, tak, do konserw, a później ja będę się ten tłumaczył.
Tak, a później będzie odpowiadał za ciebie. Wchodź, przyjacielu. Dawaj nóżki. Dobra. Tu można przodem i tyłem. Dobra. To my się wycofamy, żeby wam miejsce zrobić.